Yo, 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 yo. Siemano, tutaj troszkę więcej informacji o tym glitchu, co wczoraj wstawiłem. Ten inny filmik skasuję, bo troszkę kiepsko to było nagrane i wszystko. Dostajemy maila. Kręcimy się po prostu w Los Santos w mieście, bo wtedy najszybciej dostaniemy tego maila od Van der Linde, Dutch Van der Linde. To jest ten gościu z Red Dead Redemption. On ma tam tą broń, właśnie tą złotą rewolwera, nie? I te właśnie skarby szukamy, żeby dostać niby tą broń, nie? Ale my nie będziemy zdobywać te, tej broni, bo my chcemy R P i kasę. Ja już dostałem maila. Link jest w, opi- w komentarzach. Gościu Anglik tam kiedyś wstawił dwadzieścia tych miejsc. Jak masz te miejsce pokazane w telefonie, to wejdź na jego kanał i zobacz, gdzie on pokazuje akurat, gdzie ta listka, gdzie ta kartka wisi, nie? Po prostu masz te akcje otwarte na mapie, te niebieskie, to teleportnij się tam, odpal akcję i wyłącz szybko pada. Czekać czterdzieści sekund i potem e, głos ci zniknie, głos ci wróci i to wtedy możesz pada znowu włączyć. I wtedy będziemy na miejscu. Po prostu patrzymy, gdzie on tam pokazuje, gdzie jest ta kartka. Idziemy do tej kartki. E, dużo pytań, że nie działa. Tutaj przed chwilą z rana, z rana nagrane, w sumie w pół do jedenasta nagrane, wszystko działa, konsola była wyłączona, więc nikt mnie nie mógł spatchować. Czy jakby był patch, no to by nie działało oczywiście, ale nie ma patcha. Mówię wam tak, jak kiedyś już te wszystkie zbierałeś, to nie da się teraz tego pozbierać, bo już je masz. Jak na drugiej postaci tak samo zrobiłeś, to skasuj może tą drugą, zrób nową i wtedy będziesz mógł, nie? <clears throat> Ale jak pierwszej, na pierwszej postaci zrobiłeś, a na drugiej nie, to możesz to robić na drugiej. Dobra, tutaj będzie ta karteczka. Może jak akurat trafisz na te miejsce, co ja, no to będziesz akurat wiedział. Widzicie, wczoraj dostałem inne miejsce, teraz znowu in-, takie miejsce, więc to jest, to się różni, nie? Karteczka wisi. Mamy dostęp na strzałkę w prawo. Jak jesteś pojazdem gdzieś i twój pojazd stoi za blisko i nie masz opcji strzałkę w prawo, to odjedź tym pojazdem tak sto metrów i wróć do tej karteczki. To jest ta lokalizacja moja tutaj.
Właśnie tu akurat SecuroServ albo V I P. Nie wiem, czy ta akcja jest w prezydencie, dlatego nie robię to z prezydentem. Ale jak nie masz SecuroServ, to masz też V I P i to jest prawie tak samo, nie? Zarządzania V I P-a. I idziemy na tą akcję numer dwanaście od siedemnaście. Odpalamy to. Miejsce nieważne gdzie, po prostu dajesz na start. Czekamy, jak to tutaj ta, ten pasek nam zniknie. Ten pasek akcji nam zniknie. I teraz możemy sobie cały czas wciskać strzałkę w prawo, więc w prawo, w prawo, w prawo. Albo patrz, pierwszy raz on nas tak wyrzuci plecami, a teraz będziemy stać w stronę tej karteczki i teraz w prawo, w prawo, w prawo, w prawo, w prawo. Non stop po prostu spamić w prawo, albo po prostu czekaj, jak ci to doda i teraz w prawo. Poczekaj chwilę i teraz znowu w prawo. Poczekaj chwilę i teraz znowu w prawo. Jak ci tylko strzałka w prawo nie działa, no to w prawo lub X na Xbox, e, P S-ie, albo w prawo A na Xboxie ten sam czas. E, co się stanie, jak czas się skończy? Lepiej jak będziesz miał jeszcze te trzydzieści sekund, wyłącz całą grę, włącz ją znowu i zobaczysz, że właśnie ten, e, e, gra była zapisana, kasa została, level został i po prostu wtedy znowu idziesz na sesję. Tutaj zrobiłem w sumie sesję dla zaproszonych, więc da się. Solo sesję też. Tylko mówię, kręć się w Los Santos, to jak najszybciej dostaniesz maila, nawet w dziesięć minut chyba, a nie piętnaście. Nie wiem, tam po coś porób, po prostu pobaw się gdzieś w tym mieście, nie? I yy, tutaj to jest niby jakby misję robimy, nie? <clears throat> Więc yy, jak będziesz trzymał tą kasę po prostu w, w kieszeni, nie na konto, to powiem wam tak, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent Rockstar ci nie zabierze tej kasy. dziewięćdziesiąt dziewięć procent, ale mógł, może być ten jeden procent, że oczywiście zabiorą, nie, ale mówię dziewięćdziesiąt dziewięć procent, jak nie wstawisz to na konto, na bankowe, to ci nie zabiorą. A jak się tego boisz, to tak jak wczoraj mówiłem, kupuj wszystko, co się da, bo co kupujesz, to nie zabiorą, nie? Mówię, w dziesięć minut milion tak zarobione na pewno, nawet więcej może. R P zajebiście wlatuje. Więc ten wczorajszy filmik y, jeszcze chwilę zostawię, później go skasuję. Ten będzie zostawał. Dobra, no to trzymajcie się na razie. Yo!
All set.
Bad, bullshit, bad, bullshit, bad, bullshit, bad, bad, bullshit, bad, bad, bullshit, bad, bullshit, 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 bad, bullshit, bad, bad, bullshit, bullshit, bad, bullshit, bad, bullshit.